Inauguracja Roztoczańskiej Akademii Chóralnej odbyła się w ramach X Międzynarodowego Festiwalu Odkrywamy Paderewskiego w dawnym barokowym kościele przyklasztornym świętego Michała Archanioła, doprowadzonym w czasach komunistycznych do ruiny, wystąpił kameralny chór Gloria z Lwowa.
Cieszę się bardzo, że mogłam uczestniczyć w tym koncercie, cudownym koncercie chóralnym, krótkim, bo warunki są tutaj trudne, ale przepięknie wybrzmiały pieśni sakralne w tym kościele, znakomita akustyka. Kościół wymaga remontu, ale myślę, że ta inicjatywa powołania właśnie tutaj Roztoczańskiej Akademii Chóralnej spowoduje, że ten kościół niedługo odzyska swój piękny blask. Będzie nie tylko kościołem, ale będzie też miejscem spotkań, takich transgranicznych, polsko-ukraińskich.
Dzięki porozumieniu pomiędzy Kurią Metropolitalną Archidiecezji Lwowskiej, Stowarzyszeniem Samorządów Euroregion Roztocze i Polsko-Ukraińską Fundacją imienia Ignacego Jana Paderewskiego to miejsce przy zachowaniu funkcji sakralnych będzie jednocześnie siedzibą Akademii Chóralnej.
Це є дуже нам потрібна річ, і це є дуже хороший приклад ефективного використання коштів Євросоюзу, Польщі для нашого спільного такого блага і для трансграничного співробітництва.
Będzie tu centrum kulturalne, które jest nam bardzo potrzebne i to jest bardzo dobry przykład efektywnego wykorzystania kosztów Unii Europejskiej dla naszego wspólnego dobrobytu i dla współpracy transgranicznej.
Euroregion Roztocze właśnie powstał po to, żeby między innymi tworzyć różnego rodzaju okoliczności do kontaktów Polski, Ukrainy, ale też i do kultywowania tradycji ziemi roztoczańskiej.
Następstwem powołania Akademii Chóralnej będzie Międzynarodowy Konkurs Muzyki Chóralnej. Organizatorzy zapowiadają też kolejne projekty.
Nabór do chórów zaplanowaliśmy na miesiące wiosenne i mam nadzieję, że na jesieni już można będzie zobaczyć efekty pracy artystycznej.
Po podpisaniu aktu założycielskiego w Pałacu Arcybiskupów Lwowskich wystąpili soliści z zespołu Śląsk Maciej Komandera i Dariusz Żaczek oraz lwowska pianistka Mariana Humecka. Duże emocje towarzyszyły też występom uczniów szkoły muzycznej niewidomej Wiry Semkiw oraz Artema Maskowa.